Ustawa łańcuchowa. Po tym materiale zmieniłem zdanie. Tak zwana ustawa łańcuchowa liczyła aż dziewięćdziesiąt sześć stron, z czego jedynie jedna odnosiła się bezpośrednio do psów. Cała reszta dokumentu była poświęcona nowym, bardzo surowym sankcjom i obowiązkom. Między innymi karom za niewłaściwe warunki utrzymania zwierząt gospodarskich, za opóźnienia w zgłaszaniu transportów, czy za brak wymaganej przez urzędy dokumentacji. Wprowadzano również normy dla budynków inwentarskich, które nie funkcjonują ani w Polsce, ani w Unii Europejskiej. Nie była to więc żadna ustawa o psach, lecz projekt budowy rozbudowanego systemu karno-kontrolnego, wymierzonego w rolników, samorządy, przedsiębiorców i zwykłych obywateli. Rząd przykrywał ten fakt medialnymi obrazkami z psami, aby odwrócić uwagę od prawdziwego celu. Co istotne, przepisy nie podnosiły kar za znęcanie się nad psami ani nie zmieniały nic w tym zakresie. Łańcuchy były wyłącznie hasłem propagandowym, podczas gdy realne regulacje dotyczyły administracji, a nie dobrostanu zwierząt. Projekt dawał urzędnikom prawo do nakładania kar administracyjnych bez udziału sądu. Decyzja urzędnika automatycznie oznaczała winę i konieczność zapłaty. Dopiero po uiszczeniu grzywny można było się odwołać. Ustawa przewidywała możliwość kontroli zwierząt w dowolnym momencie, nawet bez wcześniejszego zawiadomienia. Urzędnicy mogli wchodzić na teren gospodarstw, do budynków i nakładać kary od razu. Sankcje dotyczyły głównie błędów formalnych, spóźnionych zgłoszeń, źle wypełnionych formularzy czy braków w ewidencji, zamiast rzeczywistego znęcania się nad zwierzętami. Skutki dla rolnictwa mogły być katastrofalne. Szacowano, że osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent małych gospodarstw stanęłoby na krawędzi bankructwa. Organizacje rolnicze alarmowały, że projekt dobije drobnych producentów, ale rząd nie konsultował ustawy z żadnym środowiskiem. Przepchnięto ją po cichu. Łańcuchy były jedynie zasłoną dymną, mającą ukryć wprowadzenie nowych mechanizmów kar administracyjnych. Co więcej, ustawa nie wynikała z żadnych wymogów Unii Europejskiej. Bruksela nie domagała się dodatkowych kar, kontroli ani obowiązków. Był to w pełni autorski pomysł rządu, tradycyjnie znacznie bardziej restrykcyjny niż regulacje europejskie.